Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na konkurs Igrzysk Olimpijskich MEDIOLAN-CORTINA 2026 na dużej skoczni. Czy ostatnia szansa medalowa? No raczej nie. Konkurs duetów daje jakieś nadzieje, w szczególności po treningach, gdzie Kamil Stoch czterokrotnie był w czołowej dziesiątce. Tak? Czterokrotnie czy trzykrotnie? Ale raz był czwarty, raz piąty i raz dziewiąty to na pewno. Kacper Tomasiak powoli, powoli się tutaj budzi. Paweł Wąsek nie wygląda równie źle. Więc zapowiada się ciekawy konkurs. Przypominam sobie subskrypcję, łapki do góry i dzwoneczka, nie przegapić kolejnych filmów. Rozpoczynamy. Rozpoczął Daniel Andrzej Czacina przeciętnym skokiem. A tuż po nim, właściwie bardzo słabym skokiem, zasiada Qiwu Song, reprezentant Chin, rewelacja konkursu na normalnym obiekcie. 31. miejsce w konkursie mixtów Chińczycy niespodziewanie byli w finale. Czy teraz znowu się to potwierdzi? No niestety nie. Zaledwie 109,5 metra Qiwu Songa. W dobrych warunkach, to trzeba to powiedzieć. Bezwieczne niemal. No ale nie wykorzystał tego. Prowadzi, ale wysokiego miejsca tutaj nie będzie, niestety. Przesuwamy się w górę. No i spójrzmy na Kaimara Wagula. Estończyk był zadowolony ze swojego skoku na normalnym obiekcie. Niestety zbyt dużo mu to nie dało. Nie awansował do finału. Czy teraz będzie podobnie? Tutaj może się zdarzyć wszystko. Tak samo z Songiem nawet w top 10, bo on dawał niezłe skoki, ale Kaimar Wagul, króciutki skok, zaledwie 105 metrów, 2 punkty dodane, szóste miejsce. Wyprzedza jedynie Daniela Andrejczacinę. Prowadzą Francuzi, Milesi przed Chervet. No a teraz być może ostatni skok w karierze Mackenzie Boyd Klaus. 115,5, wieje wiatr z tyłu skoczni. Fajnie, jakby sobie tak skoczył 120, żeby awansować do finału, żeby to nie był jego ostatni skok. Jest telemark. 102 metry, 6 punktów dodanych, to dobre noty, szóste miejsce. Nie żegna się w jakiś piękny sposób Mackenzie, no ale zawsze mogło być ciut gorzej. I teraz czas na pierwszego z naszych, Kamil Stoch. Bardzo dobre treningi, czuje się dobrze na tej skoczni. Jak kombinował w trzecich próbach, było źle. No ale pierwsze dwie próby w oba dni były bardzo dobre. Jak skoczy teraz nasz mistrz? Dobre w miarę wyjście z progu, niska sylwetka w locie. Czy będzie prowadził? 130 metrów, aż 7 punktów dodanych. Trzecie miejsce dopiero Kamila.
Żegna się z kibicami. Wie, że 3 straty punktów do Wasiliewa to nie jest dużo, to jest wszystko do odrobienia, nawet czy to w finale, czy ogólnie. Jednak nadzieje były na coś wow! A tego zabrakło. Teraz Stefan Embacher, Austriak. Austriacy tutaj wyglądają po prostu tragicznie. Może Herl na treningach jak skakał, to prawie że dominował. To raz drugi, dwa razy pierwszy. Tak, Embacher przeciętnie, czasem ponad za 30, raz w 30. Czofenik, tragiczne skoki. W ostatnim treningu wyprzedził chyba tylko Szpulbera albo Bedira, nie pamiętam. Z kimś przegrał z tej dwójki. Kraft też dużo zawodników nie wyprzedza. Mogą pluć sobie w brodę, że nie wzięli tego Fettnera. No ale tak wyszło. Cały czas na prowadzeniu Daniel Wasiliew, a na belce zasiada lider Pucharu Świata Domen Prevc. Przeciętny konkurs na normalnym obiekcie. Tutaj jest jednym z faworytów. Wieje mocny wiatr z tyłu skoczy. Jak skoczy Domen? Nisko nad zeskokiem w okolicach zielonej linii 127,5 metra. 3 punkty dodane, jest szósty. Awans do finału raczej powinien być, chociaż strata do Wasiliewa 14 punktów to jest naprawdę sporo. Trochę się nie spodziewałem tego. A teraz przejdźmy do próby Ilii Mizernyka, jedna z nadziei medalowych. Dla Kazachów to konkurs duetów, jakby to nie brzmiało. Była chyba seria za czwarte miejsce, coś takiego dość nieprawdopodobnego, no ale Mizerny tutaj się czuje bardzo dobrze. Wasiliew też nie wygląda źle, a Ilia Mizernych będzie blisko prowadzenia. 130 metrów, może i tylko pół punktu dodane, ale jest ósmy. Jeszcze niepewny finał, lecz raczej może być spokojny. Prowadzi Mariusz Lindvik po dobrej bardzo próbie. A my zobaczmy skok Daniela Czofenika. Strasznie męczy się tutaj Daniel. Tutaj nie widać jakiegokolwiek potencjału na coś więcej w jego skokach, co gorsze. Tak jak zdarzały się sytuacje, że Klepa pojedyncze skoki miał niezłe, ale może teraz coś zaskoczy. Daniel Czofenik wysoko jak na siebie nad zeskokiem tutaj. W ciężkich warunkach, 124,5 metra, 8 punktów dodanych, jest 17. Jakieś tam szanse na serię finałową ma. Raczej może być zadowolony z tego skoku. No teraz spójrzmy na Hektora Kapustika. Cały czas na prowadzeniu Lindvik, 8 Kamil. Kapustik 40 numer startowy. Tutaj w rzeczywistości wcześniej, bo to według Pucharu Świata. To się nie dało chyba tak zrobić. No ale jak skoczy Słowak? Dobre wyjście z progu, wysoka sylwetka w locie Hektora. Będzie duża rekompensata, bo aż 10 punktów, 124 metry, jest w serii finałowej na 20 miejscu, czyli zamyka stawkę zakwalifikowanych. Cały czas na prowadzeniu Lindvik. To są minimalne różnice w czołówce.
Tutaj może wydarzyć się wszystko. Kamil dziesiąta, 5 punktów straty i teraz drugi z naszych, Kacper Tomasiak, 134 metry wyprowadzić potrzebuje Polak. Wieje lekki wiatr z tyłu skoczni, trzymajmy kciuki. Dobre wyjście z progu. I może objąć prowadzenie, będzie na żyletki, 133 metry, punkt dodany, 19,5 i dopiero dziewiąta lokata, ale to są straty minimalne, to się będzie wszystko działo w finale. Kto skoczy dalej, kto skoczy mniej. Nie można być niczego pewnym po pierwszej serii. Kacper już dziesiąty i ostatni z naszych na pierwszej rundzie. Paweł Wąsek dobrze się czuje tutaj. Oczywiście pojedyncze skoki były średnie, no ale zamykał zazwyczaj dobrze. Paweł Wąsek, dobre wyjście z progu, wysoka sylwetka w locie Polaka. I może objąć prowadzenie, bo to jest 130 metrów, aż 8 punktów dodanych. No może nie jest liderem, no ale szóste miejsce w konkursie Igrzysk Olimpijskich. Po pierwsze, znaczy nie będzie szósty, bo jeszcze kilku zawodników jest do końca, no ale szósty na razie to niezły start. No i spójrzmy jeszcze na Ryoyu. No Jan Hörl niestety chyba zabiera nadzieję na złoto komukolwiek, no ale jak skoczy Ryoyu Kobayashi, 49 numer startowy, dobrze się w miarę tutaj czuje. Na normalnej skoczni wyglądał tragicznie, tutaj nie jest aż tak źle. Jak skoczy teraz? Dość pasywna sylwetka, leci wysoko Japończyk! Czy wyprzedzi Hörla? 137 metrów, 6 punktów odjętych, jest nowym liderem. Czy mamy faworytów do złota? Może tak, jak Kraft, bo jeśli by tak trójka się zamknęła, to byłoby szkoda tego konkursu. No Kraft jest trzeci, ale on jest wśród tego dalszej części. Dwóch odjechało, to cała reszta walczy o podium, o trzecie miejsce. Kamil Stoch, który jest 17, traci do podium zaledwie 5,1 punktu. Zapowiada się pasjonujący finał, więc zaczynamy rundę finałową. I chodźmy do Johanna Andre Forfanga. Na prowadzeniu Kapucji przed Deschwadenem, medalistą olimpijskim, bądź co bądź. A jak skoczy Forfang, 27 miejsce po pierwszej serii, wieje wiatr z tyłu skoczni, ale może będzie niezły skok Johana. Na pewno nie jest jakiejś super dyspozycji na te igrzyska, ciężko było się do nich przygotować. No ale to jest skok na bycie prowadzenia, 128 metrów, 5 punktów dodany. No nie, jednak przegrywa ze Słowakiem, ale raczej taki start nie byłby na siebie zły. Skoczył na ile go stać po prostu. Przejdźmy do Rena Nikaido. Miał tu walczyć o medale, miał walczyć o czołówkę, jest dopiero 22 po pierwszej serii.
Jak skoczy Nikaido? Ładnie położony na nartach, no ale krótko, bardzo krótko. Rekompensata 10,5 punktu, czwarte miejsce. Za Kapustikiem, Kolbim, Wellingerem, który oddał naprawdę genialną próbę. I to może być awans do top 10. Choć raczej nie, bo Ryan Ideal to wyprzedzili. A teraz bardzo ważny skok. Pożegnanie z Igrzyskami Olimpijskimi być może. Kamil Stoch 128,5 by prowadzi, ale potrzebuje 134. Trzymajmy kciuki za Kamila. Przeciętne wyjście z progu, wysoka sylwetka w locie. Będzie nowym liderem Kamil, to jest pewne. Masz 11 punktów dodanych, 128,5, dobre noty, mamy lidera i co będzie dalej? O 2,5 punktu nad Antti Malto. Naoki Nakamura rozdziela Polaka i Fina. I teraz kolejny z naszych, Kacper Tomasiak, 15 po pierwszej serii. 128,5, wieje mocny wiatr z tyłu skoczni, ale wierzymy w Kacpra. Mocny wiatr z tyłu to nawet jego sprzymierzeniec i to jest bardzo dobry skok Polaka. 130, nie jednak 129,5, 7 punktów dodanych, jest trzeci dopiero. Rozdziela Nakamurę i Aalto, tam nadal jest ciasno za Kamilem i to bardzo. To teraz przejdźmy do Jewhena Marusiaka. 11 po pierwszej serii. Ukrainiec walczy. Nie wiadomo tak naprawdę o co, stać go tutaj na dużo. Co pokazał w pierwszej serii. Teraz wysoka dość sylwetka w locie. No zabrakło w końcówce tego wow, 127,5, 5 punktów dodanych, dopiero 10. nota. To pokazuje, jak nawet dobry skok może rzucić zawodnika w dół. No ale teraz przyjrzyjmy się próbie Pawła Wąska, 10 po pierwszej serii. Wierzymy w medal, wierzymy w cud. Warunki są wyśmienite. Tutaj da się skakać naprawdę daleko. Leci wysoko Paweł Wąsek. I 132 metry, 3 punkty dodane, czwarte dopiero miejsce Pawła. Czy będzie Polak w 30? Teraz Wladimir Zografski, Daniel Wasiliew, Roman Koudelka, króciutko Roman w finale. Zajc, Hoffman, Lindvik, no i zostaje trzech liderów. Stefan Kraft za Niko Kytösaho. Co za sensacja, medal dla Finlandii. I teraz Jan Hörl, drugi po pierwszej serii. Czy będzie złoto dla Austriaka lub Japończyka? Tutaj może się wydarzyć wszystko. Znaczy oni odlecieli reszcie. To się wydaje oczywista oczywistość. Jan Hörl, czy wytrzyma tą presję? Leci nisko i czy starczy do medalu?
126 metrów, 7 punktów dodanych, dopiero siódmy jest Austriak. Co on właśnie zrobił? Niko Kytosaho liderem przed Aleksem Insamem. Czy będzie drugi medal Krafta, czy Ryoyu Kobayashi wygra? Raczej to powinien wygrać. Co tutaj się dzieje? 130 metrów, by zdobyć złoto olimpijskie, potrzebuje Ryoyu. Genialny skok w pierwszej serii. Teraz ciężkie warunki, ale on może sobie z nich poradzić. Ma mocną psychikę, nisko nad zeskokiem Japończyk, czy starczy? Wiatr go przyduszał. 124 metry, 10,6 punktów dodane, dopiero piąte miejsce Ryoyu Kobayashiego. Wygrywa Niko Kytosaho przed Aleksem Insamem, trzeci Stefan Kraft. Czwarty Andrzej Lanišek, piąty Ryoyu, szósty Paweł Wąsek. Ładnie Paweł kończy te igrzyska. Jeszcze konkurs duetów, siódmy Felix Hoffmann, ósmy Jan Hörl. Niestety nie ma medalu dla Kamila. Było blisko, było naprawdę blisko tego medalu. Walczył jak równy z równym. Ale co tutaj się stało z Hörlem i Kobayashi w finale? To jest jakieś dziwne rzeczy. Blisko też medalu Kacper Tomasiak, 14. miejsca, strata 9,1 punktu. Top 15. Ktoś skacze 4 metry dalej i ma pewny medal. A może i złoto. Tutaj było naprawdę coś niesamowitego ten konkurs, co tutaj się działo. Gdzie zwycięzcą Fin, Niko Kytosaho, Włosi z medalem w skokach. W szczególności to Alex Insam, który tutaj wyglądał najgorzej na treningach z nich. Trzeci Stefan Kraft. No też, forma treningowa tragiczna. Jedynie ten Kytosaho nie byłby jakąś olbrzymią sensacją. Bo to nie skakał źle. Lanišek. No a Lanišek to czołowej dziesiątki raczej typowany jest. Ryoyu. Jak on nie wygrał medalu żadnego, to jest ciekawy przypadek. Paweł Wąsek szóste miejsce. Siódmy Felix Hoffmann. Hörl ósmy, Kamil dziewiąte miejsce. Ładne pożegnanie. Liczymy, że w duetach pokaże jeszcze coś wow. Zdobędziemy medal, bo wiemy, że stać nas na to. Takie przekazanie pałeczki Kacper Kamil. Chyba że Paweł Kamil, bo to jednak różnice są minimalne. A jednak Paweł Wąsek był bliżej. Szkoda, że nie skoczył z tych 2 metrów dalej, bo się dało. Może to styl. Czołową trzydziestkę zamyka Vilho Palosari. Zobaczmy dekorację i coś nieprawdopodobnego. Fin ze złotym medalem Igrzysk Olimpijskich, Włoch ze srebrem. Ma być ciekawy konkurs, to wszyscy wiemy. I to przez dużą ilość osób jest mówione. Gdyż będzie wiało mocno z tyłu. Dodatkowo deszcz, który będzie spowolniał zawodników. Ogólnie igrzyska, gdyby tak były, to byłyby dla Krafta. Na pewno byłby największym wygranym razem z Aleksem Insamem i Niko Kytosaho. Hörl i Kobayashi trochę tym dużym skokiem by przegrali. W duetach na dużym obiekcie na pewno będziemy chcieli walczyć o coś więcej. Trzymajmy kciuki za Polaków w poniedziałek. Przypominam o sobie subskrypcji oraz łapki do góry i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!